Pompa, pompa!
Pompuj, pompuj.
Na robocie.
To jest Sparta. Nie ma lipy.
Zobacz, Łukasz, jak kije trzeszczą.
No. Tamten mały mi się wydaje, wiesz? Zobaczymy.
Ale też on taki mały. A, tamten. Ten drugi z szoferem.
No.
To zakładaj drugi.
No trzech razy sztuka.
Tak.
Będzie sej, nie?
To jest zabawa.
Nie.
Nie.
Nie. Dobrze.
Szkoda, że tu nie mam karkocy, kurde, nie? Mam akurejcie, tak jak ty.
No, no. Weź sobie tego przełóż.
Bez tej tam komenty. Raj wyciągnie, napłyniemy akurat. Tak, jeszcze raz.
Co?
Napłyniemy.
Tak.
Na punkt G.
Weź sobie ona z tego pikerka małego, co on tak faluje.
Tak, będzie ładować.
0,2 zapierdolę.
Tam jest pilker założony? Nie.
Nie, ale tutaj leży w skrzynce ten niebieski świecący ten.
Ten. Tego. Ale Rafał też ma dobrego, no.
A też ma takiego. No.
Ile metrów? Ostatni kolor?
Nie no, jeszcze z dwa. Nie, 15 metrów zostało.
Dobra, mamy.
Pokaż.
Mam taki, nie?
No jest to samo. No bierz, tam nie wiesz, to jest, tam tutaj gdzieś były. Masz tam tego trzy kolor. Tylko tu masz ten
One są do tego w fast jigu, mają tą specyficzną pracę, nie?
Tak. Aha, a gdzie jest ten, a ten cienki jest jeszcze?
Mały ma trochę źle zrobiony.
Czemu?
Ma haczyk u góry.
Dobrze, dobrze, ja też tak mam.
No wszyscy tak mają.
O co tu chodzi?
Widzisz, nie na pilkerze, tylko na grafce u góry.
Bo my też tak mamy.
Dorszyk ładny. Dorszyk za ogon.
No, fast.
Falstart, ucinam.